Justyna Wamke, podróżniczka z Tucholi wraz ze swoim zespołem znajduje się w drodze na Island Peak w Himalajach. Mamy dobre wiadomości, nasza adeptka alpinizmu znajduje się obecnie na wysokości 3440 metrów w miejscowości Namcze Bazar. Namcze Bazar to miejscowość w Nepalu w dystrykcie Solukhumbu, leżąca na wysokości 3440 metrów nad poziomem morza w rejonie lodowca Khumbu w Parku Narodowym Sagarmatha. To najlepiej rozwinięta miejscowość na trasie trekkingu do bazy pod Mount Everestem. Rdzennymi mieszkańcami są Szerpowie. W 1997 roku miejscowość liczyła 1647 mieszkańców.
Hillary Bridge.
Mamy dzisiaj 19 dzień października 2023 roku. U nas jest godzina 3:43 w Namcze Bazar, gdzie dotarła nasza podróżniczka. Jest w tej chwili 7:17, czyli różnica czasowa jest prawie 4 godziny. Justyna serdecznie pozdrawia wszystkich z Namcze Bazar. Dzisiaj zaczyna się pomalutku aklimatyzować. Jest piękny widok za oknem, który właśnie będziemy oglądali. Troszeczkę uskarża się na przenikliwe zimno. W pokoju brak jest ogrzewania. Właśnie spakowała plecak, zje śniadanie i wyrusza w drogę. Przekazujemy pozdrowienia dla Justynki. Trzymaj się, pozostajemy w kontakcie. Do kolejnego wejścia. Będzie się to wszystko zmieniało. Pewnie stworzymy za chwileczkę jakiś telemost. Pozdrawiamy, miłego odbioru. Studio Himalaje, Tuchola 2023 działa.